Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym foodbooku. Zaczynamy od śniadania i tutaj Was nie zdziwię, znowu jajecznica, jestem wielką fanką. Natomiast staram się za każdym razem zrobić ją w jakiś inny sposób. Dodaję różne składniki, żeby po prostu mi się nie znudziła, więc dzisiaj mamy jajecznicę z pomidorem, z cebulką. Na górę mamy troszeczkę siemienia konopnego, pestki dyni i szczypiorek. Możecie użyć różnych pestek, świetnie pasuje na przykład słonecznik, siemię lniane albo na przykład sezam. No w zależności co macie, wszystko będzie fajnie pasować. Tutaj mam połówkę pomarańczowej papryki, 3 rzodkiewki, nasz ulubiony chleb z różnymi nasionami. I mam też do śniadania wodę z sokiem pomarańczowym. Mówiłam Wam w którymś z poprzednich foodbooków, że ja po prostu mieszam sobie szklankę soku pomarańczowego z 3 szklankami wody. No i piję w ten sposób właśnie wodę, tak się nawadniam, bo niestety sama woda jakoś nie do końca mi smakuje, więc wolę sobie ją pomieszać właśnie z sokiem pomarańczowym. Więc takie mam dzisiaj bardzo, bardzo proste śniadanie, ale smaczne. Jeszcze mi się jedna rzecz przypomniała. Ostatnio Angelika pytała, jak to jest możliwe, że jestem w stanie tyle zjeść. Powiem Wam, że nie wiem. Być może, że przez to, że ćwiczę, jakoś mam większy apetyt, nie mam pojęcia, ale zawsze tak, obok mnie jest Niko. Już idziemy. Zawsze po treningu mam bardzo duży apetyt i jeżeli byście się zastanawiały, czy to jest talerz duży obiadowy, to tak, to jest duży talerz właśnie obiadowy i to jest porcja, którą jem sama. Trochę z tego zawsze mojego śniadania dostaje Niko, ale że on je najpierw jeszcze swoje śniadanie, to ode mnie już jakoś bardzo dużo nie je, ale mimo wszystko on w ogóle lubi podjadać od kogoś. On potrafi swoje śniadanie zjeść, potem jeszcze się dorwie do mojego i jeszcze jak Alex na przykład jest w domu z nami, to jeszcze potem je od Alexa, więc Niko ma <laughs> apetyt chyba po mamie, więc to śniadanie też będziemy dzisiaj jeść razem. Dziś, kochani, na drugie śniadanie mam prosty koktajl. Zazwyczaj właśnie nie mam czasu, żeby sobie robić drugie śniadanie, jestem zajęta różnymi sprawami, a mimo wszystko już gdzieś koło godziny 13 odczuwam głód, a jeszcze dla nas to jest troszeczkę za wcześnie na jedzenie obiadu, więc na drugie śniadanie zazwyczaj właśnie coś miksuję, w zależności co mam. Niko do mnie przyszedł, chce mi chia dać, dziękuję. W każdym razie dzisiaj koktajl jest bardzo prosty, jak zwykle banan, to jest u mnie zawsze i tak samo chia. I Niko mi tu przynosi właśnie chia, żeby pokazać. Tu mamy nowe już opakowanie. Do tego jest ananas, mus kokosowy i właśnie mleko kokosowe domowej roboty, więc wyszła z tego taka trochę pina colada z dodatkiem banana. Więc dzisiaj bardzo letni koktajl. Dzisiaj na obiad mamy faszerowaną paprykę, taka połówka papryki i w środku mamy farsz na bazie makaronu. Makaron, ja nie wiem jak on się nazywa po polsku, natomiast to jest taki makaron, który wygląda jak ryż, natomiast właśnie jest makaronem. Do tego mamy czarne oliwki, przysmażoną czerwoną cebulkę Ser feta, który się tak fajnie rozpuścił właśnie ze względu na ten ciepły makaron, więc się zrobił taki, nie wiem, powiedzmy sos właśnie z sera feta. Do tego jest u góry jogurt, oczywiście sporo szczypiorku, no i przyprawy, dużo bazylii, dużo czosnku. No i tak wygląda nasz obiad. Jakiś taki artystyczny nieład mi dzisiaj wyszedł na talerzu. Przyszedł czas na kolację i dzisiaj jest to gotowana na mleku kokosowym domowej roboty kasza jaglana. Ja ją zawsze gotuję tak na gęsto, bo tak mi smakuje najbardziej i zawsze gotuję jej też więcej, żeby albo zostało na drugi dzień, albo Niko dostaje też kaszę jaglaną albo na śniadanie, albo na kolację, różnie. Tutaj mam przygotowane maliny i borówki. I gdybym nie nagrywała tego filmu, to po prostu wszystko bym miała w jednej misce, <laughs> czyli w kaszę bym po prostu na te owoce nałożyła. Ale żeby to ładnie dzisiaj dla Was do filmu wyglądało, to nałożę te owoce na górę. O, bardzo lubię i borówki, i maliny. Moją kaszę jeszcze gotowałam z dodatkiem musu kokosowego. O, Niko przyszedł mi tutaj oczywiście pohałasować. I to jest ten mus, którego ja używam. Ten mus daje bardzo fajny posmak właśnie kokosa, a że uwielbiam kokos, <laughs> w przeciwieństwie do Aleksa, to go używam. Żeby nie było aż tak teraz kwaśno od tych malin, dodam sobie łyżkę miodu, może nawet nie całą. Ja nie jestem dużą fanką słodkości, więc myślę, że no takie powiedzmy pół łyżki wystarczy. A nie powiedziałam Wam jeszcze, że kaszę jaglaną zblendowałam delikatnie z połówką banana, żeby ona miała jeszcze dodatkowy smak, więc banan i kokos są w mojej kaszy. Łyżkę sobie zostawię, będę nią jeść. I na górę jeszcze troszeczkę chia, też sypię do bardzo wielu rzeczy. O, dosłownie tyle, odrobinka. I mam tutaj jeszcze słonecznik, więc trochę jeszcze na górę słonecznika. O. I to będzie moja kolacja. Tak ona się prezentuje. Bardzo szybka w wykonaniu. Tak jak mówię, zawsze możecie sobie ugotować kaszy więcej, żeby nie musieć tego robić na następny dzień. Na dzisiaj to już wszystkie rzeczy, jakie jadłam. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie kciuki do góry. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, foodbooków, food hauli, to dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja bardzo chętnie takie filmy jeszcze dla Was będę nagrywać. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was, ściskam buziaki. Pa, pa.